Zagrajcie staremu,
Jak nim ocieku mu, stary potańcuje, stary potańcuje i pójdzie do domu. Stary potańcuje, stary potańcuje i pójdzie do domu. Staremu, staremu za piecem zagrodzić, młodemu, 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 młodemu na zoba wychodzić. Młodemu, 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 młodemu na zoba wychodzić. Stary Jose, stary, młody mi potrzeba, żeby zarobiła, żeby zarobiła na kawałek chleba, żeby zarobiła, żeby zarobiła na kawałek chleba. U sąsiada panna, jak róża w ogrodzie, ona mnie nie chciała, ona mnie nie chciała, ale ojciec kozę. Ona mnie nie chciała, ona mnie nie chciała, ale ojciec kozę. Ojciec matka kozę, bo dziad motalary, co biedno użyje, co biedno użyje, kiełb taki stary, co biedno użyje, co biedno użyje, kiełb taki stary.
Zosieńko nadobno,
Gdzieś wianek podziała, wpadł mi do studzienki, jak zem wodę brała, wpadł mi do studzienki, jak zem wodę brała. Zosieńko nadobno, spojrzy ty se w to dno, dostanie zwionecek, jak go będzie zgodno, dostanie zwionecek, jak go będzie zgodno, dostanie zwionecek, ale już nie cały, cztery rumionecki z niego obleciały, cztery rumionecki z niego obleciały, cztery rumionecki, piąty kalafior, żebyś ty mnie, Jonku, nie bijał, nie bijał, żebyś ty mnie, Jonku, nie bijał, nie bijał. Nie będę bieł bicem, bo ostaniesz nicem, a będę bieł liną, będziesz gospodynią, a będę bieł liną, będziesz gospodynią.